Me, who has the kids all hype? Up to your mom and down to your wife. Who has the sauce? Sweet. Who brings the ginger to the floor? Me. Who has the kids all hype? Up to your mom and down to your wife. Who has the kids all hype? Who keeps alive all night? Who has the kids all hype? Who keeps alive all night?
Witamy serdecznie z obiektu Wanda Metropolitano w Madrycie, na którym swoje mecze rozgrywa stołeczna Atletico. Ja nazywam się Dariusz Szpakowski, obok mnie na stanowisku dla komentatorów jest Jacek Laskowski. Zapraszamy na kolejny mecz w zaciętych rozgrywkach Division Rivals. Ciekawe zestawienie rywali, próba sił między nimi może być naprawdę ekscytująca.
Nie mogę się już doczekać pierwszego gwizdka i myślę, że fani na stadionie czują podobnie.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. W bramce Marc-André Ter Stegen. W defensywie Ferland Mendy wystąpi z Nelsonem Semedo. Lucas Moura oraz Moussa Sissoko będą ze środka pola dyktować tempo gry, a w ataku zobaczymy trzech napastników. A tak zagra dzisiaj drużyna gości. W ataku i w pomocy po trzech zawodników, obrona czteroosobowa. Dobry podział ról.
Tak się dziś gra, to jest efektywne. Szeroko ustawieni boczni napastnicy mają proste zadanie. Dogrywają do dziewiątki, a ten wykańcza akcję.
Dobrze arbiter reaguje już na samym początku spotkania, temperując zapędy gry faul. Atakuje, ma komu zagrać. I sędzia odgwizduje faul.
Strzelać stąd nie będzie, ale może bardzo precyzyjnie wrzucić w pole karne.
Krótko to rozegrali. Mendy, Sissoko. Sissoko! Nie ma bramki, to był słupek. Piłka wraca do gry. Piłka poza linią boczną, rzut z autu.
Słyszymy buczenie i gwizdy niezadowolonych z decyzji sędziego kibiców. Według nich był karny.
Mohamed Salah, obrońca na posterunku.
Axel Witsel. Gnabry. I piłkę przejmują rywale. Szansa, może coś z tego będzie. Zawodnik dostaje prostopadłe podanie. Kapitalne uderzenie, ale Lloris świetnie broni. Centruje z rogu w pole karne. Cóż, nie wyszedł mu ten strzał. Miał niewiele miejsca, rywal nie odpuszczał, ale to chyba do końca go nie usprawiedliwia.
Obrońca zrobił swoje, ale myślę, że strzelec powinien spisać się choć trochę lepiej.
Gnabry. Martial. Ależ przed... Czy będzie prowadzenie? Jest! Gol! Rzeczywiście teraz oni dyktują warunki.
Nadarzyła się okazja i ją wykorzystali. Teraz tylko muszą pamiętać, że gra toczy się do ostatniego gwizdka. Nie wolno im spocząć na laurach.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu. Jest jeden do zera. Dobry atak flanką. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Ma wybór w tej akcji. Sané. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Niestety strata piłki. Timo Werner. Sissoko. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Timo Werner. Z powrotem mierzona piłka wprost za plecy obrońców. <laughs> Nie, takimi strzałami nie zagrozi bramce.
A był w całkiem niezłej sytuacji. Mógł lepiej przymierzyć. Fatalnie sobie ułożył piłkę na nodze.
Sissoko. Sané traci piłkę. Blisko już do bramki. Ależ kapitalna interwencja, znakomicie złapał. Dalekie wybicie przez bramkarza. Sané. Sissoko. Pierre-Emerick Aubameyang. Znakomicie to przechwycił na połowie przeciwnika. Lucas! Ach, jak niewiele brakowało! Dobra decyzja!
Troszkę celniej i byłaby bramka wyrównująca, ale to był dobry sygnał. Warto tu jeszcze powalczyć o remis.
Jérôme Roussillon. No i strata piłki. Martial.
Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Gnabry, Werner. Sen... Jest okazja do strzału! Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
No i mamy dwa do zera, ale jak to mówią, piłka wciąż w grze. No, może coś z tego będzie? Sané. Salah. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Martial. Sissoko. Witsel. Gnabry. No i mamy przywilej korzyści.
Niektórzy sędziowie zbyt wcześnie przerwają grę.
Havertz. Gnabry. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Salah. Axel Witsel. Blisko pole karne, może strzelać. Był już pewien, że do tego dojdzie. Tymczasem bramkarz popisał się refleksem i zniweczył akcję ofensywną. Przed... Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Salah! Broni Lloris, ale piłka w grze. Dobra interwencja. Piłka ląduje w rękach bramkarza, ale to o tej poprzedniej interwencji warto przypomnieć.
Znakomita, pokazał cały swój kunszt. Wydawało się, że to jest nie do obrony.
Świetnie teraz dostrzegł partnera. To musi być bramka! Salah. Dobre zagranie górą, będzie niebezpiecznie. Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o tym faulu.
Tak, i ta żółta kartka jest jak najbardziej zasłużona.
Koniec pierwszej części spotkania jest dwa zero. Zaczynamy drugą połowę.
Hernandez. Havertz. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zako- Ależ teraz znakomicie jest szansa na gola! Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Guardiola. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Sissoko. Niestety strata piłki. Aubameyang. Lucas Moura. No, takim strzałem nie pokona się Lorisa. Axel Witsel. Gnabry. Niezwykle ważna interwencja obrońcy. Sissoko. Salah stracił piłkę. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Martial. Aubameyang. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Werner. Axel Witsel. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Znowu celne podanie tego zawodnika. Werner! Nieudany strzał. Muszą się bardziej postarać, żeby podwyższyć wynik. Lucas. Dobra pozycja do oddania strzału. To będzie rzut wolny.
Strzelać stąd nie będzie, ale może bardzo precyzyjnie wrzucić w pole karne.
Postanowili rozegrać to krótko.
Werner. Sissoko. Pierre-Emerick Aubameyang. Niebywałe, no niebywałe, proszę Państwa. Kapitalnie to wyjął.
Wyciągnął się jak struna przy tym strzale i uratował swój zespół przed pewną stratą bramki.
Sissoko. I teraz Sané. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. I tak oto tracą piłkę. Do końca meczu jeszcze dwadzieścia minut. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Werner! Świetnie teraz Ter Stegen. Gramy dalej. Zablok... Ter Stegen odbija, jeszcze gramy. Havertz. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Nękali rywali do skutku, aż wreszcie zmusili ich do błędu w środkowej strefie. Werner. No i strata piłki. Sissoko. Havertz. Świetnie teraz Ter Stegen. Gramy dalej. Pep Guardiola. Niezła okazja do kontry. No, teraz tempo tego kontrataku trochę spadło. Sędzia stosuje... Pierre-Emerick Aubameyang. Anthony Martial. Zostawił za sobą trochę boiska. I piłka wybita do przodu. No, dobrze przeczytał to obrońca. Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. Lucas Moura. To może być bramka kontaktowa. Obrońca blokuje dośrodkowanie. Do końca meczu już tylko siedem minut. Jérôme Roussillon. Werner. Gwizdek i mamy rzut wolny. Krótko do partnera. Martial. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Czyste zagranie, przejmuje piłkę.
Nieprzemyślane to podanie prosto do rywala. Piłka oddana za bezcen. Pierre-Emerick Aubameyang. Mierzone podanie od Aubameyanga. To może być bramka kontaktowa? Świetna interwencja obrońcy. Z tego mogła paść bramka. Anthony Martial. Powrót na środek pola po piłkę. Lucas. Aubameyang.
No to dzisiaj jego dzień znowu jest ostoją. Arbiter kończy mecz.
No i mamy zwycięstwo. Kapitalne uderzenie, ale Lloris świetnie broni. Cóż, nie wyszedł mu ten strzał. Miał niewiele miejsca. Gnabry. Martial. Ależ czy będzie prowadził?
Nene, vámonos, que tarde ya. Uno que viene, otro que se va. A la milla sin mirar para atrás. Vuelvo en esta ruta otra.